Witam wszystkich w kolejnym odcinku Diagnozy Wstępnej. Ze mną jest Karnaś.
Witajcie.
Ja jestem Konsolajte, a dzisiaj będziemy mówić o grze, która lada moment będzie miała premierę, a mianowicie Torment Tides of Numenera. I co tu dużo mówić? Czy jest tak dobrze? Bo tak w sumie wyjątkowo mogliśmy pograć trochę wcześniej przed premierą, więc nie jesteśmy dziesięć lat za murzynami.
No właśnie. Wyjątkowo.
No, zdarza się nawet najlepszym.
<laughs> Tak.
I tak ogólnie wiadomo, no, od dłuższego czasu są już te slogany, reklamy, kolejne zapowiedzi, kolejne informacje, że Torment nowy, powrót legendy po dwudziestu latach i tak dalej. Był Kickstarter, były takie inne zbiórki, była cała masa różnych innych rzeczy, jednak koniec końców tak naprawdę co kogo interesuje, co było, ważne co jest, a mianowicie jak ten nowy Torment ma się do tego starego Tormenta.
No właśnie. Znaczy ja, widzisz, ja, ja nie lubię tego określenia, ale tutaj muszę go użyć, czyli że Torment Tides of Numenera jest duchowym następcą Torment, Planescape Torment, prawda? No i tak jest trochę w rzeczywistości, no bo ta gra bardzo, bardzo nawiązuje do swojego poprzednika, mimo że jest w innym, w innej rzeczywistości, w innym uniwersum oczywiście.
No tak, no bo twórcom się nie udało uzyskać praw, więc obecny Torment nie jest ze świata Planescape, tylko jest po prostu z tego nowego, który został stworzony przez Montego Cooka.
Numenera, tak, czy tak, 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 więc
Czyli cała ta tytułowa Numenera, czy jak to, to się wymawia poprawnie. Nie wiem, nie wnikam, nie chcę wiedzieć.
tak, ale dodajmy, że, że Monte Cook on przez wiele lat pracował nad Dungeons and Dragons i tymi uniwersum i tymi światami. Chyba w T S R-ze tak pracował wiele lat, więc on się na tym zna, wie co robi, tak więc ten samo uniwersum jest bardzo dobrze dopracowane, to znaczy jest taki, od razu, od razu powiem o takim problemie. Ja bardzo lubiłem Planescape Torment właśnie z tego powodu, że był on umiejscowiony mimo wszystko, mimo swojej odmienności, w tym całym takim multiversum Dungeons and Dragons, które ja bardzo wtedy lubiłem, ja grałem w papierowego er pe gie i, i po prostu ja to znałem i to, że wiesz, przeniosłem to sobie na grę komputerową i, i po prostu bardzo, bardzo mi się to podobało. Natomiast odnośnie właśnie tego pierwszego problemu, jaki mam z Numenerą, ten nowy, nowe uniwersum, jakkolwiek by ono dobre nie było, trzeba je najpierw poznać, prawda, do, dogłębnie. I, i, i tu był dla mnie problem, że ta gra nie była dla mnie aż tak atrakcyjna, yy, jakby była, gdyby, gdyby była umiejscowiona w uniwersum Planescape Torment, no, znaczy Planescape'a. Tak więc co do tego świata, yy, To jest takie połączenie science fiction i fantasy i, i, i prawdę mówiąc ja mam ambiwalentne uczucia co do, co, co, co do tego, bo jest ta taka dziwność rodem z, z poprzedniego Tormenta, prawda? Ale mówiąc szczerze, tak średnio to do mnie przemawia.
Znaczy nie wiem, mi się to kojarzy tak bardziej z Falloutem i jakimiś tego typu takimi starszymi grankami niż takimi właśnie, powiedzmy, pseudo-fantasy, bo tam takiego klimatu, czystej magii czy coś w tym stylu to specjalnie nie ma, owszem, są skille i tak dalej, ale na dłuższą metę to jest to bardziej takie post-apo z naleciałościami, jakimiś pozostałościami fantasy niż tak na dłuższą metę, że takie połączenie jednego i drugiego.
Trochę taki steampunk.
Zresztą cała fabuła tak naprawdę rozbija się o to, że główny zły i jakby nasza postać to jest praktycznie rzecz biorąc efekt, no po prostu technologii tak na dłuższą metę.
Mhm. Tak, technologii zapomnianej, bo to mm, cała fabuła się toczy miliard, aż miliard lat w przyszłości. Trochę, trochę taki duży margines <laughs> sobie twórcy <laughs> zrobili, no ale po, pojechali bardzo, bardzo mocno w przyszłość. Faktycznie tutaj mamy, mamy, mamy zręby fabuły są takie, że mm, jesteśmy, nasza postać to jest poprzednie wcielenie, naczynie, w którego była wlana jaźń tak, tego, tego, tego pana wcieleń, prawda?
Taki klon po prostu.
I, i tylko to już jest któryś, któreś z rzędu to wcielenie i po przeniesieniu jaźni nie zostaje pusta skorupa, tylko tworzy się nowa, nowa, nowa istota, czyli my, czyli my, gracz, prawda? No i tutaj się zaczyna właśnie ta nasza przygoda, ale to jest ciekawe też nawiązanie fabuły, że my spadamy z nieba i to, i to dosłownie.
Tak, ze statku.
<laughs> I, i tak, ze statku jakiegoś kosmicznego, czy, czy, czy ze stacji kosmicznej. I tu jest pierwsza taka kwestia, która mi się od razu bardzo spodobała i to też takie nawiązanie do przeszłości. Yy, mamy ten, to takie to intro i głos, ja oczywiście grałem w polskiej wersji językowej, yy, narratora Piotra Fronczewskiego, czyli od razu pierwsze skojarzenie to oczywiście Baldur's Gate, prawda? Ja wiem, że ty grałeś w wersję angielską, tak? Bo ty zawsze grasz.
No w angielską i trochę w polską, bo po prostu chciałem mieć, wiesz, porównanie, bo...
Tak, żeby sprawdzić. Mhm, mhm. Jak ci się porównanie podoba? Znaczy, wiesz, tak...
Nie no, ogólnie polska wersja, jeżeli chodzi o kwestię samych dialogów, bardzo na plus, naprawdę bardzo dobrze został ten cały dubbing zrobiony.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o samo tłumaczenie, to w kilku momentach powiedzmy, że ja bym trochę inaczej pewne elementy przetłumaczył, no ale wiadomo, jak to w życiu bywa, tak?
Mhm.
Niektóre rzeczy po prostu się tłumaczy lepiej, niektóre gorzej, a czasami po prostu trzeba pójść jakby tak po własne słownictwo i tutaj tak w kilku momentach, no powiedzmy, że nie do końca się zgadzam z wyborami, ale na szczęście jest o tyle dobrze od ścieżki dźwiękowej, że po prostu wynagradza to, chociaż fakt faktem, że czasami czytanie niektórych dialogów to jest tak e, okej, moment pomyślę, jak to było po angielsku, okej, już wiem, o co chodzi.
Mhm. Mhm, mhm.
No tak, rzeczywiście dialogów jest cała masa. Tutaj tam można zjeżdżać w dół i zjeżdżać i czytać te praktycznie, wiesz, linijka za linijką, linijka za linijką. I jeszcze a propos właśnie polskiej wersji językowej, mamy Piotra Fronczewskiego, narratora, y, mamy Olę Szwed, kto kojarzy y, w telewizji, to już pewnie wie, o co chodzi. No i mamy tutaj ciekawostkę, y, Andrzeja Blumenfelda, który, który gracze powinni kojarzyć z Diablo trójki w dodatku, jako Tyrael, tak więc, tak więc jest to ekipa generalnie wyjadaczy, prawda?
Na bogato po prostu.
I, i na bogato pojechali, tak? I to wiesz, to cieszy, bo biorąc pod uwagę, że w ostatnich latach raczej y, polscy wydawcy nam skąpili dobrych, y, dobrych i pełnych y, wersji językowych, nazywając te, nazywając to wersjami kinowymi, tak.
Wersjami kinowymi.
To jest dla mnie eufemizm całkowity, że wersja kinowa to po prostu napisy na, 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 to jest tak zwany, wiesz, bidul dla mnie to jest tak zwany. No ale no cóż, no mamy w tym momencie mamy chyba jedna pierwsza gra w tym roku, która jest tak na bogato zrobiona. Ja pomijam takie rzeczy, takie gry jak na przykład Battlefield jeden, bo przecież tam jest tłumaczeń tyle, co kot na płakach, na, napłakał.
Znaczy na pewno pierwsza i jedna z nielicznych gier w tym roku, która jest tak bogata, jeżeli chodzi o dubbing, a jednocześnie tak bogata w treść, bo nie porównujmy tutaj R P G z tysiącami, milionami praktycznie nie tekstu do F P S-a, gdzie praktycznie rzecz biorąc, no co mamy, jak dobrze pójdzie, tak, scenariusz, tak, jakiegoś odcinka albo filmu po prostu.
Dokładnie. No właśnie, właśnie, właśnie. Tak, pięć godzin kampanii i paręnaście minut, prawda? Mhm. Tak więc, tak jak mówię, dla, dla osób, które mm, kojarzą takie gry jak Baldur's Gate jeden, dwa, y, Planescape Torment, y, Icewind Dale nawet, to granie w, w, w Torment, w Play, w, Boże, ta nazwa, wiesz co, ta nazwa mnie dobija, wiesz? Naprawdę.
Numenera!
Numenera.
Analfabeto.
Torment, Torment Tides of Numenera, to mnie denerwuje. To naprawdę poczuję się, poczuję się jak za dobrych, starych czasów.
No i tak i nie.
Dla mnie tak, tylko jest jeden, jeden...
Bo akurat z jednej strony fakt jest strasznie dużo tych takich rzeczy, które były w tych starych R P G-ach, ba, nawet w tym, co ostatnio wyszło, bo w sumie nowy Torment działa na tym silniku, który wcześniej był użyty w tym Pillarsach.
Mhm. No dokładnie, Pillars of Eternity.
I to widać i ma to swoje plusy, ma to swoje minusy, ale ogólnie rzecz biorąc jest też trochę uproszczeń takich, no jakby to powiedzieć, konsolowych, bo widać, że pewne rzeczy zostały z...
No to wychodzi też na konsolę, też do, do, dodajmy, nie dodaliśmy, że wychodzi też na konsolę.
Tak, i właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, że momentami strasznie czuć po prostu, że pewne rzeczy mogłyby być takie bardziej, nie wiem, skomplikowane to jest złe słowo, ale takie roz-, rozbudowane właśnie, ale z tego względu, że to jeszcze wyjdzie też na konsolę, to po prostu pewne rzeczy zostały uproszczone i to tak trochę boli momentami, ale to nie jest, co prawda, aż tak duże uproszczenie jak na przykład Diablo, które praktycznie rzecz biorąc stało się już dosłownie bieganiną napada niemalże.
No tak, tak, to prawda.
Tutaj jeszcze jest trochę właśnie dużo tekstu, dużo kombinowania i to, co jest bardzo fajne, to to, że wszystkie te skille, które możemy sobie ustawić, czyli na przykład tam, nie wiem, perswazję albo szyderczość, czy coś w tym stylu, tak żeby kombinować bardziej, to to faktycznie można w tych dialogach wykorzystać, dzięki czemu w niektórych momentach możemy po prostu zamiast od razu przejść do brutalnej walki w cudzysłowie, to po prostu wyłgać się.
Tak, tak. Tak, możemy się wymigać rozmową. No właśnie.
I to jest fajne właśnie. Dostajemy normalnie punkty doświadczenia za to i tak dalej. I idziemy sobie dalej przez świat. Potem być może te nasze wybory będą miały mniejsze lub większe konsekwencje, bo tam faktycznie w kilku momentach się zdarzyło, że to, jak ja się zachowałem, to się przełożyło na to, że już potem musiałem trochę się bardziej nachodzić albo mniej nachodzić, bo po prostu tak jest. Co jest na swój sposób fajne, tylko że często ciężko zrozumieć tak naprawdę, czy dany wybór jest dobry, czy zły, bo to tak nie jest specjalnie jasno wyjaśnione.
No właśnie, tam, tam jest, nie ma takiego podziału na, za bardzo za, na dobro i zło, prawda? To jest tak, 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 tak to ustalone tam przez twórców i to mi się podoba, prawdę mówiąc, to jest, to jest bardzo fajne. I rzeczywiście człowiek musi żyć w tej grze z konsekwencjami swoich wcześniejszych wyborów, nawet takich, które już, już dawno zapomniał, prawda, podczas rozgrywki, to się potem u, u, unaocznia. Ale może przejdziemy do, do oprawy wizualnej, bo to też jest takie też nawiązanie do tego Planescape Tormenta. Jak ci się podobała grafika? Bo ja powiem szczerze, mam uczucia dosyć ambiwalentne, to znaczy pierwsze wrażenie jest całkiem okej, ładne, ładna kolorystyka, ten silnik się nawet sprawdza, ale potem, potem przychodzi taka refleksja, bo tam można też sobie przybliżyć kamerę, prawda, że jednak, szczególnie na model naszej postaci, że to jednak jest bardzo pozbawione detali, że to jednak najlepiej wygląda, powiem tak, to jest jedna z tych gier, która najlepiej wygląda, wiesz gdzie? Na, na screenach. <laughs> Tak naprawdę.
No, wiem, o co ci chodzi, bo akurat moim zdaniem to lepiej by było, gdyby, skoro już tak mamy tą grafikę taką powiedzmy przerenderowaną, to żeby te postacie też były mimo wszystko przerenderowane, a te obiekty trzy D, no troszkę się ślizgają, tak, jeżeli to wiadomo, o co chodzi, no to zrozumiecie, tak, jak nie, to po prostu musicie to zobaczyć w akcji.
Naprawdę. Mhm, dokładnie.
Ale tak trochę się prześlizgują po tych tłach i problem polega na tym, że momentami to nie przeszkadza, a momentami to trochę boli.
Mhm.
Plus jeszcze jest ta kwestia, że na samym początku jest bardzo fajny taki design, a potem ten design troszkę jakby tak powszednieje i po paru kolejnych godzinach faktycznie znowu jakby już widzimy coraz więcej tych takich pokręconych lokacji i tak dalej.
Tak, tak.
Ale tak na dłuższą metę, no to, co się widzi przez pierwsze pięć do ośmiu, góra dziesięć godzin pi razy drzwi, no to w zasadzie większość tego, co zobaczymy, bo w sumie aż tak dużo, nie ma różnorodności, więc i tak i nie, a modele postaci, tak jak mówiłeś, no nie są specjalnie bogate i ja bym akurat chyba wolał, żeby były przerenderowane, ale z drugiej strony, no to pewnie by nie wyglądało aż tak dobrze już w tym momencie. Ciężko powiedzieć, ale jak to już miał być taki duchowy spadkobierca, no to można było przynajmniej tam, nie wiem, dodać jakąś opcję, czy coś w tym stylu właśnie dla takich starych graczy pamiętających, że hej, macie takie naprawdę oldschoolowe, oldschoolowe.
Tak, tak. Znaczy, mhm. Dokładnie, dokładnie. Znaczy wiesz, przede wszystkim chodzi mi o to, że te postacie, szczególnie jak się właśnie przybliży, to wyglądają mm, dosyć słabo na, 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 na tle ogólnego tła, to znaczy przykładowo to pierwsze takie miasteczko, gdzie się, to miasto, prawda, gdzie się nasz pojawia nasz, nasz bohater, wygląda bardzo ładnie, to znaczy ładna kolorystyka, albo bohaterka, tak, dokładnie, bo tu możemy sobie też pełną kustomizację zrobić.
Albo bohaterka.
Mamy też podział oczywiście dla wszystkich fanów er pe gie ów, którzy jeszcze tego nie wiedzą, na pewno wiedzą, jeżeli się interesowali tym tytułem. To mamy też tradycyjny taki podział na siłę, szybkość, intelekt, to są takie trzy podstawowe cechy.
No mamy też klasy, które możemy też trochę modyfikować.
Tak więc tak, klasy możemy sobie stworzyć, tak, są zdolności, umiejętności, tam jest tak fajny model postaci tworzenia, że wybieramy charakter postaci. To ciężko to opisać, bo tego jest bardzo, bardzo dużo, to możecie sobie zobaczyć na przykład na naszym gameplayu.
Znaczy to nie jest ciężko opisać, tylko że praktycznie rzecz biorąc byśmy musieli praktycznie teraz cały podręcznik niemalże recytować.
Jest tego dużo, sporo, tak. Przez pół godziny, tak, pół godziny musielibyśmy o tym, o tym mówić. W każdym razie jest na tyle rozbudowany, że każdy znajdzie coś dla siebie i dla osób, które preferują różne style gry, czyli siłowe rozwiązania albo właśnie tak jak już wspomniałeś, że możemy wyłgać się z jakiejś sytuacji rozmowy, to w tym momencie na przykład się przydaje mieć więcej punktów intelektu niż, prawda, siły, to jest wiadomo, prawda? Tak więc pod tym względem to jest, ja biję wielkie brawo, że, że, że można sobie postać stworzyć taką, jaką się chce, jaką się podoba, preferowaną, taką jak preferujesz styl gry, taką możesz sobie stworzyć postać i to jestem, za to jestem bardzo wdzięczny, że coś takiego zrobili i to mi się, i to mi się bardzo podoba. Co do samej rozgrywki, tam od razu mm, jesteśmy rzuceni no, na, na głęboką wodę, prawda, no bo mimo że też, tak jak w Planescape Torment, nie, na początku nie wiemy, kim jesteśmy generalnie, co, co, co robimy, jaka jest, jest, jest fabuła i to jest fajne w sumie. Tam spotykamy kilka, kilka postaci takich, które od razu dołączają do naszej drużyny, poznajemy ich historię, ich motywację. Tak więc to też bardzo takie też oczywiście nawiązanie do, do Baldurów, do, do Planescape Torment. My często będziemy do Baldura się odnosić, no bo to wiadomo, to jest taki, taki, tak, tak, taka gra bardzo, bardzo podobna i to mi się bardzo w, w Numenerze podobało. Natomiast co do walki, też jest bardzo podobna, tak jak te klasyki, które, które graliśmy te... Ile to już lat minęło? siedemnaście lat?
No, z dwadzieścia będzie, jak nie więcej.
Oj, prawie dwie dekady, no dwie dekady prawie, tak, dwie dekady.
No już dziewięćdziesiąte lata to były, jak większość tych gier wychodziła.
Tak, dziewięćdziesiąty dziewiąty pierwszy Baldur, tak, ja pamiętam, jak dostałem Baldura do recenzji, to było coś. I walka jest też bardzo podobna, no mamy tą aktywną pauzę, prawda, tam, tam możemy wybierać na przykład jakieś umiejętności, magię, tak bardzo oględnie mówię, bo to też musielibyśmy się bardzo dogłębnie, dogłębnie zagłębić w temat. Ale mi się to, mi, mi się to też bardzo, bardzo podoba, bo to takie old, oldschoolowe, yy, tak więc nie jest to action R P G na szczęście.
No nie jest to Diablo.
Yy, tak, na szczęście Diablo to jest w ogóle grą dla mnie absolutnie nieatrakcyjną po tym, jak ją przeszedłem, już nie miałem siły w to grać.
Znaczy ogólnie ludzie, którzy grali właśnie w te Pillarsy i w te takie inne starsze gierki, to po prostu będą wiedziały mniej więcej, o co chodzi, że trzeba się czasami trochę zastanowić bardziej, a nie tak na zasadzie no, czy siłą pałę i tak dalej. Ale z drugiej strony też moim zdaniem momentami ta walka jest taka trochę zbyt sztywna, na zasadzie ciężko wyczuć takie, nie wiem, zagrożenie czy coś, bo mamy tak dużo czasu na to, żeby podjąć decyzję i tak praktycznie rzecz biorąc jest to dosyć takie bardziej taktyczne, co właśnie wszystkim się może spodobać i chyba to też warto wspomnieć o tym, że ogólnie to nie jest gra dla każdego tak naprawdę, bo po pierwsze tam jest bardzo dużo tekstu, tam jest bardzo dużo dialogów, jest bardzo dużo czegoś, co nie ma w polskim języku odniesienia jasnego, więc użyjemy angielskiego, czyli loru.
Tak, dokładnie.
I tak naprawdę przez pierwsze godziny to w sumie poza taką tutorialową walką, to w sumie można grać naprawdę długo bez jakiejś kolejnej tak naprawdę, co może strasznie dużo osób odrzucić. Bo zamiast czytać to tak, bo zamiast walczyć czy coś tam, że haha, nabiję kolejny level, jakieś tam skille, no to tutaj będziemy chłonąć, chłonąć, chłonąć tą całą atmosferę, tą całą wiedzę, ten cały świat poznawać i w zależności od tego, jak gramy, to może się skończyć na tym, że nawet przez parę godzin tak naprawdę nie będzie jakiejś walki, bo tak jak mówię, no ja na przykład część walk pominąłem dlatego, bo po prostu wygrałem dialogami.
Tak, tak, bo ta gra oszałamia na, na początku bardzo. Mhm, dokładnie, dokładnie. Tak, można się wyłgać, tak, można się wyłgać z tego. Ale też, też taka ważna kwestia odnośnie, bo mamy już premierę praktycznie tej gry, że osoby, które mm, zaczęły grać w R P G mm, dzięki temu, że na przykład zakupiły Wiedźmina trójeczkę, to mogą się bardzo y, zawieść na, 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 na tym tytule, odbić się od niego po prostu, właśnie przez to, co, o czym, o czym mówimy.
Odbić.
Nawet, nawet tworzenie postaci może ich zniechęcić, prawdę mówiąc. To, co nam się podoba jako, jako osobom, które grały w te wszystkie Baldury, Tormenty i tak dalej, nam się to podoba, my to lubimy, ale patrząc tak, biorąc tak krok w, w, w bok i patrząc na, na, na dzisiejszych graczy, to ta, ta, ta młodzież growa, że tak brzydko powiem, może po prostu się zniechęcić, machnąć ręką, stwierdzić, nie, ja mam za miesiąc premierę Mass Effect trójeczki, tak więc sobie odpuszczę. Więc to też się tak może, może skończyć, aczkolwiek ja polecam, żeby się jednak przebić przez te pierwsze, no ile, nie wiem, pięć, sześć, sześć godzin?
No nie no, bez przesady, dwie trzy godziny to lekką ręką.
Zależy jak to gra, no właśnie, tak. I, i potem jest, jest naprawdę fajnie, chociaż jeżeli, jeżeli przez ten czas się komuś nie spodoba, no to już raczej nie ma dla niego nadziei, tak więc
Znaczy też trzeba brać poprawkę, że gra nie prowadzi za rączkę i często gęsto trzeba się będzie wrócić i porozmawiać z postaciami, tam jakieś inne rozwiązania mieć też i tym podobne.
dokładnie, tak, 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 tak.
Czasami trzeba po prostu skilla podbić sobie konkretnego, żeby coś tam zrobić, tak jak właśnie żeśmy rozmawiali, zależnie od tego, jak gramy. Bo czasami po prostu wystarczy brutalną siłą, ale no nie będziemy mieli poziomu tak naprawdę. Chociaż pod tym względem akurat gra nie jest aż tak bardzo wymagająca, że musimy mieć konkretny level, bo inaczej nie podejdziemy do przeciwnika i tak dalej, chyba że tam naprawdę już po prostu żeśmy poszli nie tam, gdzie trzeba. Ale tak poza tym to właśnie chodzi o kwestię samej takiej rozgrywki, że tutaj jest strasznie dużo dialogów i wbrew pozorom nie aż tak dużo jest czytana, więc trzeba poświęcić też dużo czasu na poczytanie tego, a tak po prostu klikając next, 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 no to w sumie nic z tej gry nie wyniesiemy.
No dokładnie. Tak, samemu. Dużo, dużo literek jest po prostu. Tak, tak. Mhm. No właśnie, jeżeli ktoś, ktoś mało czyta, nie lubi czytać, to, to, to jak zobaczy te kolumny tekstów, to może się czuć oszołomiony i sobie odpuścić. Natomiast tak jak mówię, no mnie się to bardzo podobało, ja lu- lubię takie gry, lubię w, y, czytać te kolumny tekstów, tak więc tutaj, tutaj dla mnie jest plus. Od razu też dodam, że jest możliwość zwiększenia sobie y, fontów, co nie w każdej grze y, <laughs> tego rodzaju jest możliwe, co jest, co moim zdaniem jest bardzo dobrym pomysłem, bo ja sobie mogłem zwiększyć w pewnym momencie te, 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 te literki, bo czasem to już jest po prostu po kilku godzinach czytania, to już jest, zaczyna być męczące, nawet na bardzo dużym monitorze, który posiadam. Zwiększyłem sobie, sobie fonty, bo, bo, bo już było mi ciężko czytać, no bo to się człowiek przybijał przez ten ekran, wiesz.
To się nazywa starość, Karnaś.
Tak, no starość, jesteśmy starzy już niestety, tak więc musimy z lupą.
Mów za siebie.
<laughs> Też jesteś stary.
Ale mam jeszcze dobry wzrok.
<laughs> No, wzrok też mam dobry, ale wiesz, cóż poradzić, jak już się, wiesz, czyta szóstą godzinę, siedzi po nocy, to, to, to można, może, może być zmęczenie materiału, tak więc
Dokładnie. No więc ogólnie rzecz biorąc, powrót jest, czy udany? Raczej tak, chociaż fakt faktem, że pewne rzeczy troszkę zostały zmienione w tą trochę gorszą stronę moim zdaniem, no ale wiadomo, gdyby ta gra wyszła w takiej formie dosłownie jak te stare R P G, to podejrzewam, że rynek byłby bardzo ograniczony.
no niestety tak.
Zresztą i tak w sumie gra powstała dzięki temu, że Kickstarter był, widać, są jeszcze fani tego typu gier i mam nadzieję, że będą zadowoleni z tego, co wyszło.
Tak, na, na pewno ta grupa, do której my należymy, to, to będzie zadowolona. Co do, co do reszty, naprawdę ciężko mi sobie wyobrazić, że, że, że osoba, która mniej więcej zaczęła swoją mm, przygodę z takimi grami od, od powiedzmy od Wiedźmina trzy i w ogóle na przykład grając na PlayStation cztery, bo ta gra wychodzi, tak jak już mówiliśmy, na konsolę, że, że jej się to, że jej się to spodoba, ten Numenera, no.
Znaczy spodobać się to może spodobać, tylko pytanie po prostu, czy przełknie to wszystko, co zostanie jej rzucone, bo naprawdę ja na samym początku się strasznie zdziwiłem, że jest tak oldschoolowo, chociaż w Pillarsy grałem.
Mhm, mhm.
No to tutaj już tak naprawdę pojechali, ale no cóż, kwestia gustu i tak dalej.
Tak, tutaj, tutaj jest jeszcze bardziej, tak, tak, tak.
Nikt nie powiedział, że każda gra musi być dla każdego.
No właśnie.
I co tu dużo mówić, no dla mnie powrót jest w miarę udany. Osobiście chciałbym zobaczyć kilka rzeczy trochę inaczej. No ale widać autorzy mieli taki pomysł, a nie inny i w sumie w większości przypadków się zgadzam. Natomiast czas gry, no nie wiem, ja mam już kurde ile godzin na liczniku, ale chyba za dużo, jak to się ładnie mówi. I końca nie widać, jak to mawiają, więc <laughs> jest co robić.
No tak, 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 dokładnie tak. Można się nagrać po prostu za pieniądze, które kupiłeś grę. Nie jest tak, że kupisz w południe, przejdziesz późnym wieczorem i, i koniec, prawda? Tak więc to jest też taki plus. Ja też od razu powiem, bo tak jak już mówiliśmy, wychodzi na konsolę, czyli na P C, czyli na Xboxa One, P S cztery i P C-cika, ale dla, ode mnie taka uwaga na koniec też. Nawet jeżeli posiadasz któreś z tych konsol, czy obydwie i P C-ta, ta gra nie ma aż tak wielkich wymagań sprzętowych, więc ja polecam tę grę grać na P C mimo wszystko. Jakoś sobie nie wyobrażam grania w, w Torment Tides of Numenera na konsoli padem. Jakoś to do mnie nie trafia.
A, kwestia gustu.
No właśnie.
No to co, w tym momencie możemy praktycznie chyba pozytywnym akcentem zamknąć.
Tak, dokładnie. Polecamy. Ze względu na, ze względu na stare, dobre czasy.
Dokładnie. Tak więc to była diagnoza wstępna z Karnasiem
Trzymajcie się.
i mną Konsolajte, który próbował mówić trochę mniej pozytywnie, ale jednak się skończyło pozytywnie o Torment Tides of Numenera. Dzięki za uwagę i zapraszamy do odwiedzenia grastroskopia kropka p l, Rozgrywka Podcast i kilku innych miejsc, oglądania naszego kanału YouTube'owego, gdzie mamy różne inne materiały oraz przy okazji chciałbym też podziękować firmie Techland za to, że udostępnili nam grę wystarczająco dużo czasu wcześniej, tak abyśmy mogli w pełni sobie trochę pograć, a nie na zasadzie wow, <laughs> dzień po premierze i oceń tej R P G <laughs> na kilkadziesiąt godzin.
Tak, dziękujemy.
Jeśli podobał Wam się program, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału oraz odwiedzania grastroskopia kropka p l, a także do zobaczenia naszych innych programów. Polecamy także odwiedzanie Games Division Info, Rozgrywka Podcast, Aga Gra oraz Japspam.